Witam wszystkich już w czwartym odcinku. Zagrajmy w Art of Murder, Sztuka Zbrodni. Wczytamy grę. Ostatnio byliśmy w tym domu, gdzie kogoś tam zamordowali i znaleźliśmy główkę posągu. A teraz jesteśmy w biurze FBI. Ładuj się. Dobra, jesteśmy już w biurze. Pójdziemy do tej sekretarki. Nick chyba pracuje po nocach, skoro nie ma go nigdy rano. A dzisiaj rano akurat był. Rozmawiałaś z nim? Nie, nie widziałam go. To skąd wiesz? Popatrz na te ślady na podłodze, które prowadzą do jego biurka. Zabłocone buciory to... Skąd wiesz, że był tu rano, a nie w nocy? Widziałaś te ochruty pod jego biurkiem i karton po mleku? Moim zdaniem jadł tu śniadanie. Ruth, jesteś fantastycznym śledczym. Haha, przecież wiem. Te dialogi całkiem wyciszyłem, bo słabo było mi słychać, ale mogę, żebyście coś tam słyszeli trochę. O kurczę. Się przesunęło trochę za bardzo wszystko.
Great idea.
Tak. Tak zostawię. Muzykę trochę ściszę. Dobra. Idziemy do tego biura znowu.
Yep, those tracks.
Tak, te ślady prowadzą do mojego biurka. Co on tu robił? Zobaczymy, co on tu robił. Co my tu mamy? Origami. Co to takiego?
What's this?
Czyżby Nick po śniadaniu składał origami?
Nick origami breakfast?
This is a city plan.
To plan miasta. W kółku jest zaznaczone miejsce, gdzie zabito.
Purple marks where James was killed. The arrow points to a handwritten note, 4:30 p.m.
Stamtąd prowadzi strzałka do napisu 4:30.
I think Nick wanted to meet me here.
Chyba Nick umówił się tam ze mną. Kurczę, nie mogę nadążyć. Co tu, można coś tu jeszcze zrobić?
This is a new office.
Nie można. A coś tu obok jego biurka można zrobić? Nie, ale może możemy coś z magazynu wziąć?
Frankly,
Nie wiem, co mogłabym z tym zrobić, czyli nie. To chyba musimy jechać do tego miejsca spotkania. Dobrze. Wychodzimy.
I should do one more.
Jeszcze coś powinnam zrobić. To może chyba mieliśmy iść do szefa albo coś na komputerze sprawdzić. Zobaczymy. Biuro agentów. To pójdziemy. Zobaczymy. Ale klikałem na klawiaturę, nic się nie pokazało. Ale spróbuję jeszcze raz. Nie, tutaj nic. To jeszcze możemy... To jeszcze tą tutaj przepytamy.
So,
Skarbie, za minutkę! Muszę to pilnie skończyć. Czyli ostatnie wyjście gabinet. O, jest szef. Chester przy oknie stoi.
morning, boss.
Dzień dobry, szefie. Wczoraj do późna pracowałam nad sprawą.
This case has me hooked. So let me bring you up.
Chciałam teraz o tym porozmawiać.
You know, from this
Z tego okna może niemal zaglądać ludziom do ich portfeli.
Chicago, I had an office
W Chicago miałem gabinet z widokiem na bezkresną dal.
Still,
Tam był ten dystans, który pozwalał zobaczyć to, co istotne.
what do you got?
A więc co jest istotne?
I think our man was known by all the victims.
Morderca jest osobą, którą ofiary znał.
I think he was invited up to his study, where they talked and had
Być może Rudolf zaprosił go do gabinetu.
Anything physical?
Jakieś ślady, włosy, odciski?
What about those gold coins?
Jakieś.
nothing beyond whatever the lab picked up, which I'm guessing is zilch.
Do tej pory żadnych.
There was one thing.
Dobra. W stole bilardowym u Dolcha znalazłam złotą figurkę, fragment jakiejś figurki w stylu południowoamerykańskim.
On the pool table at Rudolph, I found a golden head, like a piece of a figure. South American. Most probably the
Najprawdopodobniej morderca... Czy ten ślad nie prowadzi do muzeum?
Maybe the head, but even those crates on the rack back.
Muszę to sprawdzić, tym bardziej, że tam w jednej ze skrzyń jest nóż odpowiadający opisowi. Warren wpuścił cię do magazynu?
He came by and let me in.
Wyszedł chwilę wcześniej, a teraz najważniejsze.
There was a second knife listed in the paperwork for those crates, which wasn't in any of them.
W wykazie eksponatów jest jeszcze drugi nóż, nie ma go natomiast w skrzyni. Chyba nie rozpakowałaś tych skrzyń pod nieobecność Warrena.
Relax.
Nie, szefie, prześwietliłam je za pomocą rentgena.
I scanned them with a portable X-ray.
No dobrze, jedź do muzeum i wyjaśnij, co z tymi nożami. I sprawdź przy okazji alibi Warrena.
Check out Warren's alibi.
Dobra. Wyjście, wyjście. Nie, jeszcze coś trzeba tutaj.
One more thing.
Jeszcze jedno.
I found a business card of one Alan Brantford.
Znalazłam u McLarena wizytówkę niejakiego Alana Brantforda.
Don't tell me, tell him.
Spróbuj się z nim skontaktować.
Brantford.
Brantford znajomi zamordowanych to jednocześnie podejrzani i potencjalni ofiary.
Four is too much to handle
A teraz mamy ich czterech. Ten imperatyw, który nie zatrzyma się?
He may have a predetermined list he's working toward.
Nie, chyba że jest jakiś cel, który pragnie osiągnąć, ale czy wtedy...
Joel Rifkin was killing 4 Bobby Joe Long for 10.
Joel Rifkin mordował przez 4 lata, Bobby Joe Long przez 10, przestali dopiero...
They only stopped when they were caught.
Dobra, nie chcę mi się już tego czytać.
I'll try.
Spróbuję. Podpisz się, jutro znów może ktoś zginąć. Dobra. Coś słabo mi to czytanie idzie. Dobra, wyjście, wyjście, wyjście. Tutaj jest wyjście. Chyba możemy już wyjść. Dolny poziom. Ulica.
In that case, I'm going to the museum. I've got to inform Warren.
Powiadomię Warrena. Powiadomię Warrena. Trzeba zadzwonić do Warrena. Brantford Warren.
Hi, this is Nicole Bennett from the Federal Bureau of Investigation.
Tu Nicole Bonnet z FBI. Pan William Warren?
Is this Mr. William Warren?
It is. Hello again, Agent Bonnet.
Tak, czym mogę służyć?
How can I help you today?
I'm hoping you could spare a moment for me to get together to meet him in person.
Czy może mi pan poświęcić chwilę czasu?
Well, when were you thinking?
Kiedy pani sobie życzy? Teraz, teraz.
Say half an hour?
Za pół godziny w muzeum?
Okay, that'll be fine.
Proszę bardzo.
One more thing. Do you know a Mr.
Jeszcze jedno, zna pan kolekcjonera Branforda?
Alan Branford? He's a gun collector.
Of course, yes.
Oczywiście, to mój dobry znajomy.
He's a close acquaintance of mine.
Oh, really?
Świetnie, pomoże mi się pan z nim skontaktować?
I need to Could you pass a message for me, please?
Certainly. In fact, hold on just a moment.
Proszę chwileczkę czekać, panno Bonnet.
Agent Bonnet?
Yes.
Mr. Branford is at the museum now and will wait to see you.
Branford jest w muzeum i zaczeka na panią.
Thank you.
Dziękuję. Dobra. Na ulicę. Do samochodu. Biegaj. Biegnij. Do muzeum. Muzeum of Pricom. Dobra. Portier. Może coś nam powie? Nie wiem, co pan nie odpowiada. On co nam nic nie powie. No. O, jest Warren.
Welcome back.
Witam panią.
Thank you for helping me reach Mr.
Dziękuję, że umówił mnie pan z...
Branford.
No problem. He's waiting in the next room.
Czeka w sąsiedniej sali.
That's wonderful. Before I see him, though, I just need to ask you a few questions.
Zanim tam pójdę, mam parę pytań do pana.
You have
Słucham uważnie.
Well, we're investigating the perfect blade with a particular.
Udało mi się ustalić, że narzędzie zbrodni należy do tego typu noży, jakie posiada pan w swojej kolekcji.
Yes, I
A więc znalazła pani?
Right. Well, I found some similar items here, but they're packed for shipment to Bogota.
Tak, są zapakowane do wysyłki na wystawę w Bogocie.
Ah, yes, the sacrificial knife.
Rzeczywiście, nie pomyślałem o tym. Noże do... Dobra. Coś jeszcze
Oh, that's not
Niestety niemożliwe. Dzisiaj rano odleciały do Bogoty.
Oh, well, I was down there this morning.
To niedobrze. Wie pan, byłam wczoraj w magazynie i przyglądałam się tym skrzyniom.
I'm sorry, I don't remember your asking.
Proszę wybaczyć, ale nie przypominam sobie, aby pani pytała o pozwolenie.
This is a private museum.
To prywatne muzeum. Miała pani nakaz prokuratorski?
I assume you had a court order.
Nie, próbowałem dodzwonić się do pana bezskutecznie.
No, although I did try to call you.
My phone was off.
Miałem wyłączyć telefon. I cóż pani robiła na tym, tam na dole, można spytać?
Exactly.
Kurczę.
Perhaps it was
Być może pozwoliła sobie i prześwietliłam ją rentgenem.
Well, and I checked a few
Brakuje tam jednego noża.
Good job I did, too.
What do you mean?
Jak to brakuje?
In the paperwork, similar
W liście przewozocelnym figurują dwa podobne noże w skrzyni.
Well, I'd have to go through the papers myself.
Jest jedno.
Nobody's called from Bogota yet.
O czymś.
Thank you for your, Can't help feeling I could ask my lawyer if I could complain to your boss.
Dziękuję pani, ale z drugiej strony mam ochotę spytać mojego prawnika, czy należy przeskarżyć się pani szefowi. Dobra, idziemy dalej.
First, I've got to talk to Warren.
You know, that might not be such a bad idea.
Być może z tym prawnikiem to dobry pomysł.
What?
Doprawdy?
Stands to reason the only missing inconsequential dagger that I know of may well be the same
Bo ten nóż, który w tajemniczy sposób zniknął ze skrzyni, może być tym narzędziem, jakim zabito wczoraj wieczorem.
What?
Mój Boże, znowu kogoś zabito?
A Mr. John Rudolph was murdered in his home last.
Johna Rudolpha.
John Root.
Johna to jakiś koszmar.
Ah, so you knew Mr.
A więc znał go pan?
Rudolph?
Tell me, please.
Jak to się stało?
I can't do that, sir.
Proszę mi powiedzieć, dlaczego nie odbierał pan telefonu wczoraj wieczorem?
Tell me, where were you Wednesday night?
Gdzie pan był?
I was at the Philharmonic concert in Lincoln Square.
Na koncercie Filharmonii Nowojorskiej.
That's why I switched his phone. They were performing Rachmaninoff and Prokofiev.
Grali Rachmaninowa i... Dobra, to... Chodź tutaj, rozmawiaj z nim.
Can anyone confirm all this?
Ktoś może to potwierdzić?
Yes, Mr. Branford can.
Ta, Branford.
Okay, well, that's all for now.
No, na razie dziękuję, będziemy musieli o tym jeszcze porozmawiać.
Thank you.
Dobra. O, jest tutaj Alan Branford. Panna Bonnet albo Branford. Bill.
Yes, thank you so much for Very
Dobra, tak chciałem z panem porozmawiać. Słyszałem, że jest pan amatorem muzyki.
Yes,
Lubię muzykę symfoniczną, zwłaszcza na żywo.
I was supposed to go to the concert with a friend, but I
Miałem iść wczoraj na koncert do Lyon ze znajomą.
apparently it was rigged. The Rimsky-Korsakov performed by the Philharmonic
Mówiła mi, że Rimsky-Korsakow w wykonaniu by brzmiał wspaniale. Tak, jest pani zamężna?
No,
Nie.
Well, I don't know where
Nie wiem, co robiła pani znajoma, ale na pewno nie była wczoraj w Every Fish Hall. Może powinna pani sprawdzić, co robił pan chłopak. Zaręczam, nie grano tam ani nuty, za to cudownie. Prokofiewa.
Ask Bill.
Niech pani spyta Billa, był tam ze mną. Czyżby znajoma była na innym koncercie?
Was a different concert?
So you want
Chciała pani porozmawiać ze mną o muzyce?
Well,
Wybierzemy się razem na Dworaka.
Thank you, sir, but I'm not but I do have your number.
Dziękuję za zaproszenie, raczej nie, ale mam numer pana telefonu.
from Bill.
Od Billa nie wierzę, aby tak bezinteresownie dał mi tę szansę.
No, no.
Nie, nie, od Warrena.
Mr. Warren. One last thing, sir. Did you know John Rudolph, too?
Znał pan Johna Rudolpha?
Why, yes.
Tak, przeskrobał coś? Został zamordowany wczoraj wieczorem.
I'm afraid to say, died, murdered yesterday evening.
No,
Nie, proszę powiedzieć, że to pomyłka. Błagam.
I'm very
Bardzo mi przykro.
Boże, czy to się nigdy nie skończy? Co za szaleństwo.
Again, I'm very sorry.
Kiedy widział go pan ostatni raz?
Could you tell me when you last saw him?
Na jakimś koncercie dobroczynnym pół roku temu.
Uh-huh.
Mówię on coś panu nazwiska Fairbanks, Cheston, High?
Hey, you?
Tak, zostali zamordowani, znałem ich wszystkich.
Mr. Branford,
Czy pan podejrzewa, dlaczego zginęli?
do you have any idea why this might be? I'm sorry?
Nie dosłyszałam? Ja nie wiem, nie wiem.
Are you afraid?
Boi się pan?
Yes, of course.
Tak, giną ludzie z mojego środowiska. Zastanawiam się, czy nie będę następny.
If anything...
Gdyby działo się coś podejrzanego wokół pana, proszę dać znać.
Oh, that word you said right there.
Jeszcze jedno, to lantynowskie słowo. To przekleństwo? Jakie słowo? Może chodzi pani o... O właśnie.
Yeah.
W pewnym sensie tak, to określenie grabiarzy grobów. Ja nie wiem, nie wiem. To chyba... Ja nie wiem, nie wiem. Gdyby coś się... Dobra. To chyba tutaj wszystko. O, możemy coś wziąć, to weźmiemy.
These vases are heavy.
To waży więcej niż myślałem. Dobra. Idziemy stąd. Pewnie nie będę mógł wyjść, jak to wziąłem. Ale się spróbuję. O. Teraz do Warrena.
I'm afraid we're closing.
Zaraz zamykam, jeżeli ma pan jakieś pytania, to słucham.
If you have any questions, better ask them now. I'm afraid we're closing in a minute.
The little guy lost his head, but I think I know how to help him.
Ta figurka straciła głowę, ale chyba wiem, jak ją uratować.
This time, I must ask Warren.
Tym razem muszę zapytać Warrena.
Could I borrow this headless golden figurine for my investigation?
Chciałem wypożyczyć złotą figurkę bez głowy dla celów śledztwa.
What for?
Po co?
It's part of the investigation.
Zapewniam pana, że mam powody.
Well, I'm afraid I can't hand it over just like that.
Nie mogę jej od tak wydać, nasz wewnętrzny przepis nie pozwalają.
We have strict rules about I'll need to see
Proszę o jakiś oficjalny dokument z FBI. W takim razie jadę do biura, zaczeka pan?
Okay, no problem. I can arrange that. Will you still be here in a little while?
I'll be here for some time.
Jeszcze przez chwilę tu będę, ale proszę się pośpieszyć. A jeszcze miałem nie wiem, jak to się nazywało. Ale zobaczymy. Tu taka skrzynka była.
Frankly,
Nie, to nie jeszcze teraz. To musimy jechać do biura po ten dokument.
I should do one more.
Jeszcze coś powinnam zrobić.
I should do one.
Ale co?
Could I borrow this headless golden figurine for my...
What for?
It's part of the invent.
Well, I'm afraid I can't. I'll need to see some paper.
Okay.
I'll be here.
Niepotrzebnie ten wazon brałem. Chyba teraz nie mogę wyjść z tym wazonem, muszę go odłożyć. Dobra. Idziemy. No, już można wyjść. Dobrze, pojedziemy do biura, wezmę ten dokument i zakończę czwarty odcinek. Dalej jedziesz. Czy tam idziesz? Na górę. Biuro agentów. Teraz do sekretariatu i do...
Ruth, could you do me a short request form so I can borrow a piece from the museum?
Ruth, napisz mi krótkie pismo z prośbą o wypożyczenie eksponatu z muzeum.
Sure, sweetie.
Przynieś mi formularz ze znakiem firmowym z magazynku. Z magazynku. Idziemy do magazynku. To jest to, formularze.
I think it was that form.
Wydaje mi się, że chodziło właśnie o ten formularz. Dobra. Teraz idziemy tu do niej. Damy jej.
You just need
Idź teraz do szefa, załatwić zgodę.
Chester. Szefie, to był celny strzał.
This is a good idea. The the golden head belongs to the
Złota główka wydaje się być częścią figurki z muzeum.
That'd be good.
A widzisz, i co dalej?
What's next?
We can work that out now.
Chciałbym je... Kurczę.
Well, can we make Warren a suspect?
Czy możemy już włączyć Warrena z krąg podejrzanych?
Not yet. His pal Branford gives a good alibi.
Nie, jego przyjaciel Bronford zapewnia mu alibi.
For now, we need to locate the gold.
Na razie trzeba tę złotą figurkę.
Sure?
Jesteś pewna, to wartościowy przedmiot.
Valuable historical object.
I know, I know.
Tak, Warren prosi o oficjalne pismo z FBI.
Warren asked for official
Ruth, get on the approval thing for Cole.
Rusz, stwórz ten dokument dla niego. Dobra, idziemy do niej.
Do you have that document there?
A dla mnie ten dokument? On tutaj już leży, widzę.
Sure do. It's over there.
Leży obok, zabierz go sobie.
Okay, I'm going back to the museum.
Dobra. A my wracamy do muzeum już w piątym odcinku. A teraz tylko dojdę do samochodu i zapiszę tę grę. Dobra, to na razie.